Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć o temacie, czy potrzebne zainteresowanie. Ale przy tym jak zacznę, mam dla Ciebie konsultację usunięcia, nie, nie tą konsultację, <laughs> konsultację zarządzania czasem, no żeby osiągać swoje szybciej, swoje cele życiowe. Znajdziesz to w opisie pod tym filmikiem. Czy potrzebne zainteresowanie? Oczywiście, że są potrzebne Twoje zainteresowania. Z powodu tego, jeżeli nie będziesz mieć te zainteresowania, to będziesz po prostu mieć nudne życie. A jeżeli będziesz z kimś innym rozmawiać, to pomyślą o ciebie, że no jesteś nudny, bo tak naprawdę nic takiego nie powiesz. Powiesz, że pogoda jest jasna, że a gdzie byłeś? No nigdzie nie byłem, na odpoczynku, nie za granicą, nie no, w swoim kraju. A po prostu chodziłem do pracy, wracałem do domu a jeszcze dodatkowo każdy dzień chodziłem do sklepu. I to po prostu wygląda nieciekawie. <clears throat> I czy potrzebne te twoje zainteresowania? Tak, są oni potrzebne, dla przykładu wędkarstwo, jakieś tam jeście inne. Tak, żeby po prostu usunąć te swoje życie rutynowe.